Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozpakowywać paczkę od Diodac. Jak domyślacie się, jest to parakord. Mam nadzieję, że i tak nie słyszycie. Parakord. Tak więc to w zasadzie tyle. No i cóż, wyciągamy. Otwieram z tyłu, żebyście nie widzieli moich danych. Dobra. Tak więc zamówiłem dwa rodzaje parakordu. Dwa razy po 10 metrów. Koperta pusta. I okej, gdzie to jest rachunek? No tutaj pisze na rachunku równe 30 zł. No i dobrze. Parakord po złoty 20 za metr, lecz jeszcze z kodem rabatowym od Pirana. Więc dzięki Piran. <laughs> Dobra, tutaj powinno być po 10 metrów. Tutaj jest zwykły czarny parakord. Też fajnie wygląda. Mi się podoba. Dobra, git. I tutaj mamy ten parakord, który ma tą nić, która przechodzi. Nie wiem, czy widzicie. Powinno to świecić w nocy, czy być odblaskowe. Mniej więcej chodzi o to w tym, że w nocy będziemy widzieć. Na pewno użyję to do robienia bransoletek. Czarny też mi się podoba. Mam też czarną taką linkę, powiedzmy, że też może być parakord, tak więc będzie czarno-czerwona i taka, to jest taki szary z tym splotem dodatkowym. Rachunek Wam pokażę, żebyście widzieli cały. Ok, a więc tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Może pokażę Wam jakieś inne fajne bransoletki, bo jedna jest na moim kanale. Tak więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!